Cześć! Marka DOOGEE przede wszystkim kojarzona jest z wytrzymałymi telefonami. Jest to chyba nawet największa chińska marka specjalizująca się w tego rodzaju urządzeniach. Wytrzymałe telefony DOOGEE wyróżniają się przede wszystkim ciekawym designem i dobrym stosunkiem ceny do jakości. Zwłaszcza dużą popularnością cieszą się ich modele z serii S. Ostatni model z tej serii, DOOGEE S dziewięćdziesiąt siedem Pro, trafił na rynek prawie rok temu. Najwyższy więc czas na kolejny model, tym razem oznaczony jako S dziewięćdziesiąt osiem bez Pro. Ale w razie czego wersję Pro też już można zamawiać na AliExpress. Zapraszam do recenzji. Telefon ma sto siedemdziesiąt dwa milimetry długości, osiemdziesiąt dwa szerokości i piętnaście i pół grubości, a jego waga to trzysta dwadzieścia gramów. Telefon jest więc duży i ciężki, ale w końcu mamy do czynienia z modelem należącym do segmentu wytrzymałych smartfonów. Rama S dziewięćdziesiąt osiem wykonana jest z aluminium i pokryta gumą, co też odbija się na wadze telefonu. Najciekawszą rzeczą w wyglądzie S dziewięćdziesiąt osiem jest tylny, dodatkowy ekran umieszczony w metalowym module między trzema czujnikami, lampą L E D i lampą na podczerwień. Jego funkcjonalność, tak samo jak w V dwadzieścia, jest bardzo ograniczona. Możemy na nim sprawdzić datę, godzinę, sterować muzyką lub odbierać połączenia. Ekran jest trochę za ciemny, przez co jest słabo widoczny na dworze w jasne słoneczne dni. Do tego sama obsługa tego ekranu nie jest jakoś szczególnie wygodna. Powiedzmy sobie szczerze, wszystko wygodniej i szybciej jesteśmy w stanie zrobić na głównym ekranie. W przeciwieństwie jednak do V dwadzieścia, dodatkowy ekran S dziewięćdziesiąt osiem dużo bardziej mi się podoba. Ma jeden i jedną dziesiątą cala, jest centralnie położony i okrągły. Razem z modułem, w który został wpasowany, przypomina zegarek. Nawet nacięcia na tylnym, ogumowanym panelu przypominają pasek zegarka. Mamy tu więc połączenie miernej funkcjonalności i ograniczonej wygody z ciekawym, atrakcyjnym wyglądem. Jeśli chodzi o porty, telefon ma z prawej strony przyciski do regulacji głośności, przycisk blokady oraz czytnik linii papilarnych. Jak dla mnie czytnik jest umieszczony trochę za nisko i niewygodnie się z niego korzysta. Dużo lepiej by to działało, gdyby przyciski do regulacji głośności przeniesiono na lewy bok lub w ogóle przycisk blokady zintegrować ze skanerem. No ale trudno. Z lewej strony mamy dodatkowy, konfigurowalny klawisz i port na karty. Na dole znajduje się jeszcze port U S B typu C, mikrofon i głośnik. Ogólnie to telefon całkiem nieźle leży w dłoni, a ogumowana część obudowy zapewnia pewny chwyt. Telefon ma zaślepkę na port U S B, ale klawisze są bardzo luźne. Potrząsając telefonem zachowują się jak dzwoneczki. Nie jest to może jakoś specjalnie donośne, ale po pierwsze trochę mnie irytuje, a po drugie stawia pod znakiem zapytania jakość wykonania telefonu, bo jeśli klawisze są źle spasowane z obudową, to może się do telefonu dostać woda. Może mam pecha i dotyczy to tylko mojego egzemplarza, więc jeśli macie S dziewięćdziesiąt osiem, to dajcie znać, czy wasz też tak brzęczy.
Z przodu S dziewięćdziesiąt osiem znajduje się wyświetlacz L C D o przekątnej sześć i trzy dziesiąte cala, rozdzielczości Full H D plus i maksymalnej jasności wynoszącej czterysta osiemdziesiąt nitów. Trochę mało, przez co w słoneczne dni możemy mieć małe problemy z odczytywaniem treści z ekranu. Ekran S dziewięćdziesiąt osiem jest wyposażony w warstwę ochronną Corning Gorilla Glass, która chroni wyświetlacz przed zniszczeniem. Jeśli chodzi o jakość wyświetlanego na ekranie obrazu, to wyświetlacz S dziewięćdziesiąt osiem zapewnia jasne, żywe kolory i szerokie kąty widzenia, które doskonale sprawdzają się podczas oglądania filmów czy grania w gry. W porównaniu do klasycznych telefonów ekran S dziewięćdziesiąt osiem jest dość słaby, jednak w segmencie wytrzymałych telefonów całkiem niezły. Aha, w ustawieniach ekranu możemy regulować kontrast i nasycenie kolorów. S dziewięćdziesiąt osiem napędza układ MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt sześć, czyli ośmiordzeniowy, wykonany w dwunastu nanometrach chip, który został wprowadzony na rynek w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. G dziewięćdziesiąt sześć wyposażono w dwa rdzenie o częstotliwości dwa i pięć setnych gigaherca i sześć rdzeni o częstotliwości dwóch gigaherców. Jest to procesor, który ma taką samą specyfikację co jego poprzednik Helio G dziewięćdziesiąt pięć, z niewielkimi zmianami jak zastosowanie nowszej wersji Bluetooth oraz użycie innej grafiki. G dziewięćdziesiąt pięć był mocniejszy układ Mali G siedemdziesiąt sześć M C cztery, a w G dziewięćdziesiąt sześć mamy słabszy G pięćdziesiąt siedem M C dwa. Poza tym mamy tutaj osiem gigabajtów pamięci RAM D D R cztery i dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wewnętrznej U F S dwa dwa. osiem gigabajtów pamięci RAM świetnie sprawdza się w wielozadaniowości i pozwala na przełączanie się między uruchomionymi w tle aplikacjami bez konieczności ich przeładowania. Jeśli chodzi o wyniki testów syntetycznych, to DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem w benchmarku Antutu wykręcił ponad trzysta trzydzieści tysięcy punktów. Geekbench pięć jest to kolejno czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów za jeden rdzeń i tysiąc sto trzydzieści jeden za wszystkie. W trzy D Marku w teście Wildlife Extreme G dziewięćdziesiąt sześć wykręcił trzysta dwadzieścia sześć punktów, a w teście Slingshot Extreme dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem. Jak widać po wynikach testów, S dziewięćdziesiąt osiem oparty został na solidnym procesorze średniej klasy. Wyniki testów pokazują, że S dziewięćdziesiąt osiem jest nieco wolniejszy niż telefony oparte na Dimensity siedemset. Telefon dobrze radzi sobie w grach trzy D takich jak Asphalt dziewięć czy Call of Duty Mobile, gdzie na średnich ustawieniach gry działają bardzo płynnie. Na telefonie możemy też odtwarzać filmy z YouTube'a w maksymalnej rozdzielczości Full H D i trzydziestu klatkach na sekundę z H D R bez żadnych opóźnień. Z tyłu DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem znajdują się trzy kamery. Główny aparat ma sześćdziesiąt cztery megapiksele. Druga jest kamera noktowizyjna Sony I M X trzysta pięćdziesiąt z matrycą dwadzieścia mega, a trzecia jest kamera szerokokątna osiem mega ze stutrzydziestostopniowym polem widzenia. Jest to matryca Samsunga S pięć K cztery H siedem.
Jakość zdjęć z aparatu głównego w dzień jest niezła. Zdjęcia są ostre i jasne, czasami może nawet za bardzo, a kolory naturalnie odwzorowane. W nocy jest dużo gorzej. Zdjęcia są zaszumione z mocnym pomarańczowym zabarwieniem. Włączenie trybu nocnego niewiele tutaj pomaga, zdjęcia mają zredukowaną pomarańczową poświatę, ale wciąż są mocno zaszumione. Z bliskiej odległości z flashem jest jeszcze ok, ale moim zdaniem w nocy najlepiej korzystać z kamery noktowizyjnej, robiącej czarno-białe zdjęcia nawet w całkowitej ciemności. W ogóle ostatnio miałem pomysł, że z tej kamery możemy korzystać na przykład w lesie, zamiast używać latarki możemy użyć S dziewięćdziesiąt osiem jak wizjera. Zdjęcia szerokokątne nie zachwycają, są w miarę ostre, ale z niską szczegółowością. Jeśli chodzi o filmy, to S dziewięćdziesiąt osiem może nagrywać wideo w maksymalnej rozdzielczości Full H D. Największym mankamentem kamery jest brak jakiejkolwiek stabilizacji, ale nawet bez tego jakość wideo jest co najwyżej przyzwoita. Nagrania są zbyt jasne i mają niższą niż się spodziewałem szczegółowość. DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem działa na lekko zmodyfikowanym Androidzie dwanaście. Zmieniony względem czystego Androida został przede wszystkim wygląd systemu oraz dołączono zestaw aplikacji do obsługi czujników. Poza nimi nie ma tutaj żadnych preinstalowanych gier czy aplikacji reklamowych. Dodano tutaj Easy Launchera, który przede wszystkim stawia na czytelność i prostotę i kierowany jest głównie do osób starszych. W ustawieniach znajdziemy kilka dodatkowych opcji, najciekawszą z nich jest możliwość zmiany wyglądu dodatkowego ekranu, ale ilość motywów jak na razie jest stosunkowo mała. Miejmy nadzieję, że przy okazji kolejnych aktualizacji ich liczba będzie rosła. Telefon ma wbudowaną baterię o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin, która obsługuje szybkie ładowanie trzydzieści trzy waty oraz ładowanie bezprzewodowe piętnaście watów. Jeśli chodzi o jej żywotność, to DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem po dwudziestu dwóch godzinach wyświetlania filmu na YouTube w trybie pełnoekranowym z jasnością i głośnością ustawioną na pięćdziesiąt procent zostało jeden procent energii. Jest to wynik na poziomie V dwadzieścia, ale widocznie słabszy niż V dziesięć. Pełne naładowanie przy pomocy dołączonej do zestawu ładowarki zajmuje około dwóch godzin. DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem ma gniazdo na dwie karty w formacie nano SIM i dedykowany slot na kartę pamięci. Jeśli chodzi o komunikację, to S dziewięćdziesiąt osiem obsługuje dwuzakresowe Wi-Fi dwa cztery i pięć gigaherca oraz Bluetooth pięć jeden. Smartfon posiada także moduł nawigacji obsługujący systemy G P S, Beidou, GLONASS i Galileo. Na telefonie oczywiście nie mogło zabraknąć modułu N F C do płatności mobilnych. Poza tym mamy tutaj jeszcze diodę powiadomień. Umieszczony z boku skaner linii papilarnych, jak już mówiłem, jest trochę za nisko i niewygodnie mi się z niego korzysta, ale sprawnie rozpoznaje nasz odcisk i całkiem szybko odblokowuje telefon.
Głośnik multimedialny jest mocno przeciętny. Dźwięk z niego jest czysty, ale bas bardzo słaby. Dużo lepiej spisuje się głośnik do rozmów, z którego dźwięk jest głośny i wyraźny. No i przyszedł czas na podsumowanie. DOOGEE S dziewięćdziesiąt osiem wygląda po prostu świetnie. Tylny, dodatkowy ekran, choć na co dzień nie bardzo się przydaje, to dodaje temu modelowi efekciarskiego wyglądu. Telefon ma też typową dla telefonów segmentu rugged, wytrzymałą, wykonaną z metalu i pokrytą gumą obudowę. Całość sprawia wrażenie solidnej konstrukcji, ale martwią mnie te klawisze, które są bardzo luźno osadzone. Poza tym kiepsko przemyślane zostało położenie czytnika linii papilarnych, który jest za nisko, aby można było wygodnie z niego korzystać. Pod względem wydajności mamy tutaj Helio G dziewięćdziesiąt sześć, który oferuje wystarczająco dużo mocy obliczeniowej, aby na S dziewięćdziesiąt osiem można było grać w gry i oglądać film na YouTube w Full H D i z H D R. Do tego mamy tutaj najnowszego Androida dwanaście, dość przeciętny ekran, ale zabezpieczony Gorilla Glass oraz ładowaną bezprzewodowo baterię, której jednak pojemność mogłaby być jak na mój gust trochę większa. Jeśli chodzi o kamery, to są one nadal dość słabe. W segmencie wytrzymałych telefonów najlepsze wciąż pozostają kamery z telefonów Umidigi z serii Bison. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć!